No uciekaj. Na dół. Nie? No, weź poruszaj teraz. No, coś tak widać, taką kropeczkę, bo na żywo to ładnie widać. Jest taka ta yy, mocny, mocny punkt. Na aparacie trochę inaczej, ale spróbuję jeszcze tutaj sobie ściemnić. No, o teraz trochę ładnie widać.
Ty mnie słyszysz tam, nie? No. Widać, widać, no. Znaczy, no ja to już sobie złapałem na aparacie, no to... Tak, tak, no. A żeś Skubany.
Gdzie się zatrzymujesz? Dobra. Dnia?
No to mi już się pierwszego nie chciało. Weź tu wstawaj codziennie rano. A to jeszcze na górę muszę wejść.
Właśnie, myślę.
Siema, dzięki za lapka.
Cześć.
Nie no, to jest tak. Jak?
Wiesz, ty idziesz naokoło?
Wiem. Yy, jak mi się rano nie chce wstawać i zaczynać tego wszystkiego. Tak już potem jest spoko, koło dziewiątej. Tak już po trzech godzinkach marszu się rozkręcam. No. Najgorzej jest zacząć.
Cześć.
Dobry. Wchodzisz do środka?
Nie. Nie mam po co. Na razie. Tutaj jest tak fajnie iść, bo tu już wszystko znam. To ta droga szybciej mija. A w Bieszczadach były jeszcze te kamienie. To też dały trochę popalić. A tutaj elegancko. Miękka trasa. O. Ale ten. Yy, na pewno nie pomaga to psychicznie, że jest się bliżej domu. Bo kusi, żeby w sumie jeden telefon i tego samego dnia będę w domu, nie? Także byle jak najdalej, by nie kusiło.
Pomyśl sobie, że wrócisz, to ci każą węgle ładować. To już lepiej iść.
Nie każą, bo mamy gaz. Wszystko przemyślane. Nie no. Na razie to jest tak, że e, ja w ogóle jeszcze nie myślę o tym sudeckim. Na razie to ja się skupiam na tym, żeby rano wstać i iść i skończyć G S B. Jak skończę G S B, będę myślał o łączniku. I dopiero jak skończę ten łącznik, to będę myślał o sudeckim. Bo to jeszcze dużo kilometrów. Się dużo rzeczy może wydarzyć. Kontuzje, jakieś sytuacje losowe, pogoda, sytuacje, na które ja nie mam wpływu, jakieś światowe, albo jeszcze jakieś inne. Także ważne, że mi się idzie dobrze. Takie traski są przyjemne.
To lasem czy asfaltem dziś lepiej idzie? Szutrem czy asfaltem?
Lasem, lasem. A taka ścieżka w sumie jak tutaj, to jest idealna. Jest równa. Ja nie muszę się męczyć z tymi, yy, z kamieniami, żeby uważać. Kijkami o nic nie wadzę. Tylko idę, nie? No. Z dolegliwości plecy trochę otarte na prawym ramieniu, bo jednego dnia nie zauważyłem, że mi się warkocz pod szelkę dostał i przez kilka godzin mi uciskał jedno miejsce i teraz mam tam trochę uciśnięte, ale już powoli przychodzi. No. I to tak o, organizm się dociera, bo to
A jakie masz medykamenty przy sobie? Jakieś maści? Leki przeciwbólowe?
nie. Już wolę czuć, że mnie boli i wiedzieć, że mnie boli i kiedy mnie boli, bo wtedy wiem, co mam robić, czy mam przestać, czy coś z tym robić. A jak się będę znieczulał, to nie będę czuł i będzie to niedobre, przynajmniej ja tak lubię. A tak, no to co? Rzeczy na sraczkę, oby się nie przytrafiła. Rzeczy na jakieś stany podgorączkowe ewentualne. Eee, plastry, jakaś penseta. Takie o, podstawowe rzeczy, żeby też nie targać z sobą nie wiadomo ile.
Masz ustaloną ilość przerw? Czy robisz sobie przerwę, kiedy potrzebujesz?
No to zazwyczaj tak staram się robić przerwę, jeżeli raz czuję, że muszę zrobić przerwę, bo na przykład, nie wiem, nie mam energii, jest mi słabo, czy po prostu muszę się zatrzymać, no to przy najbliższej okazji się zatrzymuję i odpoczywam. Jeżeli są miejsca takie, że na przykład wiem, że przez dłuższy czas nie będzie miejsca do odpoczynku, no to odpoczywam po prostu z konieczności co jakiś czas, czyli tak co jakieś, nie wiem, dwie trzy godziny taka przerwa, kilkanaście minutek, czy tak jak teraz. Niby już do końca jest niedaleko, no ale przerwę warto zrobić, bo to powoli, ale do przodu. Na takich długich dystansach nie ma się co żyłować, jeżeli nie jest to konieczne. Skarpety, żeby odparowały trochę, plecy, żeby trochę odpoczęły. No i dalej.